No też.
Spoko, jest tu schowany. On mnie nie znajdzie. Najwyżej mu strzelę. Dobra.
A co? Nie sam tutaj.
Poszedł tam.
O!
Wie, wiecie co, widzowie? Muszę to zrobić. Nawet na swoim bracie.
Pokój sobie pięć tysięcy.
Dobra, biorę go. Wstawaj, nie gadaj. Wstawaj. Idziesz, bo cię walnę.
To jest siła Kamila odgłuchoć. To jest taką o.
Wstał, idź do przodu, idź do przodu, a nie gadasz. Idź do przodu. Dostaniesz... Tak? Uciekasz? To patrz teraz. O, chyba go za mocno strzeliłem. Dostał zbyt mocnego ciosa. A wiesz co, bracie? Jak możesz mnie oskarżać, to możesz i nie wstać. Chcesz tego?
A ty patrzę. Pokażę ci, pokażę, chodź do mnie, chodź.
Ale ja go nawet nie... Ja go tego typu... Ja tego Alberta nawet nie dotknąłem.
No po co było to? E, pokażę ci monitoring.
Dobra, sorry. E.
No dobra, wstanę.
Sztama. Brat z bratem się leją. Zbyt mocne.
Ale to jest w trakcie takiej tortury, nie młodszego.
Takich dwóch... To jest dwóch prawdziwych bratów.
Wiesz, dlaczego nie zareagowałem? Chciałam się odzywać, się tak młodszy. To się tak myślę, że się tak nic nie...
Lecę na gospodarkę, szybko. Szybko leć tam. Idę do tego... Ej, a ten chłop już wyszedł ze szpitala?
Co?
Wyszedł ze szpitala już?
Przecież, przecież on ma złamaną rękę i nogę. Wiesz, że on jeszcze jeszcze nie...
No w sumie jak go przejechałem przy stu osiemdziesięciu... W sumie jak go przejechałem przy stu osiemdziesięciu na godzinę, to się bym nie dziwił.
Ale chłopie, ty mu puściłeś jeszcze chyba, kupiłeś, bo mi się wydaje, na tego monitoringu, bo kucnąłeś przy nim tak. Pum, pum.
Bo puu, puu było. A jeszcze miałem go, wiesz co zrobić? Miałem mu, jak on leżał, pole, leż teraz, tak jak on. I patrz, miałem mu tak zrobić. Puu, wodą.
Nie, to?
No.
Dobra, czekaj.
Dobra, lepiej wiesz co zróbmy? Wiesz co róbmy?
Ze szpitala. Wyszedł ze szpitala, wyszedł ze szpitala.
Już?
Tylko nie ma... No. Czekaj. Ja idę. Kolej. Hej.
Idź na służbę. Ja dzisiaj, ja, ja, ja potem wrócę.
O, to się... Dobra.
Widzicie, widzowie? Nie, nie pojedziemy tym autem. Zbyt przypał będzie. Wiecie co? Coś zawsze trzeba skończyć. Co się zaczyna, to się kończy. Wiecie co? Michał o tym nie wiedział i nigdy nie będzie wiedział. Idę po strzelbę.
O czym? O czym? Słychać cię.
Dobra. Nic się nie było słychać.
Słyszałem.
Dobra. Wziąłem cię.
Słyszałem cię. Ej, no wypierdolicie.
Dobra, strzelba. Schowam strzelbę lepiej. E, ty, Albert!
Będę strzelał.
Problemów szukasz?
Strzelał będę. Strzelał. Strzelał będę.
Problemów szukasz?
Jestem policjantem. A, a ciebie tak... A wiesz, że ty w ogóle się nie domyśliłeś, że jestem komen, komen, komendant miejska.
Dobra, biorę strzelbę, biorę strzelbę.
Policja, otwierać, otwierać policja.
Odejdź, odejdź. Odejdź lepiej. Mam strzelbę.
Napad na policjanta, to był napad na policjanta. I wiesz, że to wszystko było przemyślane. To nie
Mam strzelbę, mam strzelbę.
Ja też.
Nie zawaham się tego już, nie zawaham się strzelić. Nie zawaham się strzelić. Odejdź pod dom, odejdź pod bramę. Odejdź pod bramę. Radzę ci dobrze.
Dobra.
Łapy teraz.
Czekaj.
Teraz łapy do góry. Po co tu przyszłeś? Ale spieprz.
Dobra, to jest
No, taki on jest. Najpierw przychodzi, że strzelać, to... Dobra, wkładam tu.
no bo jestem wspólnik. To kapitan ci Tylko.
Ja, czekaj. Patrzcie na te... Patrzcie teraz. Patrzcie teraz. Widzicie? Biegnie tam.
Jakoś... To... Ej, słuchaj, to jest, jeśli trafię.
Puu!
Jeszcze więcej boli? Ja tylko czasem odwalić plecy. A, pan, broń, że masz głowę, broń przy głowie masz.
Pum!
Mnie to nie boli w ogóle. Więc to kurę. Bo strzelał jeśli I oddaj to pięć tysięcy. Oddawaj.
Co ci oddać? Nic ci nie mam zamiaru oddać. Pum go! Pum go!
Pięć tysięcy. Pięć tysięcy oddaj.
Wyleciałeś do mnie ze Glockiem!
Już.
Pum go!
O Jezu, nie czekaj. Teraz mi
Ale dostaniesz. No i gleba.
A ja nie dostałem, ty lepiej Szósty.
Pum go. Pum. Dobra, teraz masz. Teraz. Gleba.
Tam, tam, teraz.
Gleba teraz.
Tam.
Dostać, przetnę ci coś.
Trzecie.
Dobra, masz tutaj dwa, dwa i pół tysiąca i wypad.
Okej, dzięki. Nara.
No, Albert!
Już?
Do, dobra, sama Albert. Albert.
Dobra, sztoma.
Ręka, ręka.
Jest.
A, zezwolenie na broń mam, jak coś.
Co?
Zezwolenie na broń mam.
Sayonara.
Widzicie, tak to się załatwia, jak z chłop z chłopem. Ale że się lać. Mógł na spokojnie podejść do mnie. A nie, że z gnatem mi tu wyleciał. Dobra, biorę Mustanga i jadę. Dobra, Mustang. Bierzemy go. Dobra, jedziemy. <clears throat>
O!
Pojedziemy. Słyszałem, że policja gdzieś